Nas nie dogonią.
Oko, zjem sobie ziemniaczka przynajmniej.
Chodź za mną.
Dobrze.
Idziemy tu za skałę.
Dobrze.
Jedz pyra.
Dzięki. Jem. Nium, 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 nium.
Ale drze tą pizdę.
No.
Idzie? Jest!
<laughs>
Idzie po mnie! Nareszcie!
Patryk!
O, o, o.
A, to działa.
Atencyjna.
<laughs> Lupuję go bez niczego.
Kurde, tu był gdzieś, tu, o tu jest gdzieś gen.
Pewnie w głównym budynku jest.
Nie, jest, znalazłam.
O, tu jest. Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest.
O nie, bo ja mam prawie skończony jeden.
Mogę z typa.
Ja mam skończony.
O nie, to.
O. Które otwieramy?
Tam muszę pobiegać.
Które otwieramy?
Oba. Ale ja biegnę w tam. No, bo sobie mamy bliżej.
Daj otworzyć. Nie otwierałam jeszcze.
Dawaj. Wychodzimy.
<chuckles> Ty patrz, czy nie idzie, a nie.
Szybko. Dawaj. Stoi obok nas, kurwa.
Nie, on mnie dalej goni. <laughs> Proszę, chodź ze mną znowu tam do góry.
Chodź, uciekamy tędy, tędy.
Dobrze.
Chodź teraz.
Uciekamy od razu, czy czekamy?
Chodź teraz. Chodź.
<chuckles> Kurwa.
Chodź. Chodź. Teraz. Nie dabuj mi tu.
Jak będzie się zbliżał.
Chodź. Stoi tu, kurwa. O tam.
Olał mnie, no nie, olał mnie.
Tam, kurwa, stój. No patrz, tam jest. Przed chwilą był.